Dzień dobry. Witajcie kochani o poranku. Słoneczko znowu z nami, więc ja zapraszam Was serdecznie do tego, żeby razem ze mną poćwiczyć 5 rytuałów tybetańskich. Zapraszam Was, żeby razem ze mną rozruszać swoje mięśnie od rana, uelastycznić je, porozciągać się trochę, żeby dodać sobie od rana energii, żeby poruszyć wiry energetyczne w ciele, żeby nasze ciało mogło być jak najdłużej zdrowe, piękne, młode i sprawne. I żeby wykonywać każde ćwiczenia na miarę swoich możliwości na tyle, na ile możecie i powoli, ze spokojem wchodzić w te ćwiczenia, w tę gimnastykę, żeby ciało się do tego przyzwyczajało. Dzisiaj będziemy ćwiczyć krócej, dzisiaj będzie tylko i wyłącznie wersja skrócona, same 5 rytuałów tybetańskich, czyli samo sedno, a ćwiczenia dodatkowe, jeżeli macie ochotę sobie wykonać, wykonajcie we własnym zakresie. Ja dzisiaj biegnę, dzisiaj wcześnie rozpoczyna się mój dzień i dlatego, żeby można było kontynuować mój rytuał, skracam go sobie, wykonuję tylko tyle, na ile mam możliwość i na ile mam czas, ale wykonuję i to jest też bardzo ważne. Zwróćcie uwagę na to, że zawsze można sobie tak dostosować grafik, jeżeli komuś bardzo zależy, żeby jednak można było wcisnąć każdy ważny element w Waszym życiu i to jest niezwykle istotna sprawa. Zwracajcie uwagę na to, co jest naprawdę ważne w Waszym życiu i starajcie się znajdować na to przestrzeń bez względu na to, jak bardzo wypełniony jest Wasz dzień. Przypominam o tym, żeby przygotować sobie szklankę z wodą i już za chwileczkę zaczynamy od oddychania, ale najpierw oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: cieszę się moim obecnym życiem. Cieszę się moim obecnym życiem i żeby można się było nim cieszyć, to warto skupić się na rzeczach, które są dla nas ważne. Cieszę się moim obecnym życiem i z tą myślą rozpoczynamy. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, odblokuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie. Wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie brzucha, skieruj to powietrze jak najgłębiej, tu gdzie znajdują się dłonie, tak żeby brzuch napełnił się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, opróżnij brzuch z powietrza. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu.
I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej. Skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i skup wzrok na jednym punkcie po to, żebyśmy mogli obracać się wokół własnej osi, bo na tym polega ten rytuał. A żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok na tym jednym punkcie pozostaje aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy odwraca się za głowę, odwraca się ciało. Rozłóż ręce szeroko. Przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy wirowanie w prawą stronę. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak już wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę. Połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ułóż się wygodnie, postaraj się, żeby kręgosłup przykleił się do podłogi. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, palce stóp zatarte mocno do góry, tak żeby pięty uniosły się nad matę. I na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby kolana były wyprostowane. A z wydechem opuść i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech.
9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I z wydechem rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś za pomocą rąk. Popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową, ściągnij łopatki i odchyl głowę do tyłu. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Cieszę się moim obecnym życiem. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech.
14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Pokręć ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij się w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach. Skieruj łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę, a głowa jest w przedłużeniu kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Cieszę się moim obecnym życiem. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20.
Wydech. 21. I wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, rozluźniając nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Taka jest wersja prostsza ćwiczenia, żeby zaoszczędzić nadgarstki. Unieś głowę, podnieś ciało w górę i wypchnij mocno biodra, naprężając nogi i grzbiet. Wersja trudniejsza. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę do góry, podnieś całe ciało, a na wdech przenieś pośladki w górę, kierując łokcie na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Cieszę się moim obecnym życiem. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Dociskaj pięty do maty. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech.
17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenie. Życzę pięknego dnia i do zobaczenia jutro.